Są takie osoby, że nawet sama obserwacja im wystarczy do tego, żeby podjąć pewne decyzje i przestać pić, tak? Tak? Nikt cię do tego nie zmusza. Są terapie, na których takie coś nie ma raczej miejsca i tyle, jesteś po prostu pod takim, wiesz, ochronnym parasolem, tak? Nie ma tam alkoholu, wszyscy w koło mają jakby jeden cel, chcą przestać pić. Zobacz, jeżeli chcesz iść na przykład na terapię, to z terapią jest taki problem, że często jest tak, że długo czekasz na miejsce na takiej terapii, na przykład miesiąc, dwa, a tobie się kurde strasznie chce pić, tak? I ty nie potrafisz przestać, a nic się nie dzieje. Cześć, witam cię u mnie w pokoju. Na wstępie chciałem podziękować za kolejny 1000 subskrypcji na kanale. Obecnie jest ich ponad 2000, czy to dużo, niedużo, to może nie ma dużego znaczenia, ale dziękuję za te subskrypcje, doceniam to, to znaczy, że mam po prostu dla kogo nagrywać, mam dla kogo to robić, bo nie wiem, na YouTubie nie zarabiam jakichś, nie wiem, ogromnych pieniędzy czy coś w tym stylu, więc robię to po prostu dla przyjemności, dla was, tak? To jest tak jak, nie wiem, pomożesz starszej pani wnieść zakupy do góry, tak? Czujesz się z tym fajnie, tak? Jest ci dobrze, nie wymagasz od tej pani, żeby, nie wiem, cię za to nagrodziła. Po prostu ci jest fajnie. No i cieszę się, że te subskrypcje są, że mam dla kogo to robić. Oczywiście też zachęcam was do dalszego subskrybowania, nowe osoby. Zachęcam do komentowania, chociaż szczerze wam muszę się przyznać, że jestem bardzo mało aktywny, można powiedzieć, tak? Jeżeli chodzi o odpisywanie. No tak mam i raczej nie będę tego zmieniał, chociaż w tych komentarzach sami sobie również możecie odpowiadać. Ja te komentarze często czytam, tak? Więc jeżeli pojawią się jakieś pytania, być może tymi pytaniami będę się sugerował przy nagraniu następnych na przykład odcinków, tak? Wtedy widzę, jaki jest na przykład problem, bo przecież przychodzicie tutaj po coś, tak? Macie jakieś pytania, tak? Chcecie się czegoś dowiedzieć, więc fajnie, jeżeli będę znał te pytania. Zachęcam Was również do odwiedzenia grupy, taką stworzyłem na Facebooku. Też raczej nic tam nie robię. Zachęcam tam osoby może bardziej, które już po prostu nie piją, bo grupę założyłem jako mitingi online i nie chciałbym po prostu, żeby, wiesz, te osoby, które jeszcze sobie nie poradziły jakby z tym, mogą po prostu przeszkadzać, wiesz, tym ludziom, którzy już nie piją, tak? To jest kompletnie inne myślenie, tak? Bo ta osoba, która już przestała pić, to zmieniła jakby nastawienie do tego wszystkiego, a ta osoba, która jeszcze sobie nie radzi, to raczej powinna się uczyć od tych osób, które już nie piją, tak? Więc zachęcam, po prostu podlinkuję gdzieś na dole tam tą grupę, zachęcam tam do odwiedzenia tej grupy ludzi, którzy już nie piją i być może wy wykażecie jakąś aktywność sami między sobą, możecie się czymś podzielić, porozmawiać, może macie jakieś pytania. Chcę stworzyć też takie miejsce, żeby można było tam po prostu sobie swobodnie jakby rozmawiać. No i tyle. Przejdźmy teraz do odcinka. A w tym nagraniu skupimy się o tym, jaka z takich metod dostępnych na świecie tak jest dobra, żeby przestać pić. I są oczywiście różne, tak? Skupimy się na takich jak farmakologia, czyli jakieś wszywki, wiecie, jak tak zwany odwyk, czyli taka terapia zamknięta, mitingi AA, a może taka wizyta po prostu, chodzenie do terapeuty, psychologa, tak, na indywidualne spotkania. I oczywiście trzeba na początku powiedzieć, że każdy w takiej chorobie alkoholowej jest w jakimś momencie, tak, więc to nie jest tak, że ona będzie najlepsza dla wszystkich, bo ktoś, kto na przykład dopiero jakby zaczyna, widzi to, że po prostu zaczyna nadużywać tego alkoholu, tak, to nie znaczy, że od razu musi się zaszywać czy iść gdzieś na grupę. Być może są takie osoby, że nawet sama obserwacja im wystarczy do tego, żeby podjąć pewne decyzje i przestać pić, tak? Wystarczy iść do terapeuty, porozmawiać na kilka sesji i ta osoba przestanie pić. A są ludzie, którzy po prostu no nie przestaną, jeżeli ich się nie zamknie, jeżeli ich się nie zaszyje, tak? Bo już są w takim etapie picia, że no nie mogą sobie poradzić. I my dzisiaj skupimy się w tym nagraniu na takiej osobie, powiedzmy, która już jest w tym piciu jakby można powiedzieć zaawansowana, tak? Czyli no już pije bardzo dużo, praktycznie codziennie zdarzają jej się jakieś ciągi alkoholowe, tak? Więc no taka osoba, która już naprawdę sama przed sobą po prostu widzi, że no ja jestem alkoholikiem, już nie dam rady sobie sam, muszę szukać jakby z zewnętrznej pomocy, tak? Więc jeżeli jesteś taką osobą lub chcesz takiej osobie pomóc i zastanawiasz się, jak to zrobić, no to zachęcam do nagrania, do oglądania <laughs> nagrania. Więc musimy po prostu przyjrzeć się na początku jakby tym wszystkim formom, tak, dostępnym. Czyli zacznijmy sobie od farmakologii, od tak zwanych wszywek. Oczywiście co chwila wychodzą jakieś nowe tabletki, metody, zastrzyki, tak. Ja szczerze mówiąc nawet nie śledzę tego za bardzo, bo nie ufam takim firmom. Pamiętajmy, że zawsze to będzie po prostu robione dla zysku, tak? Więc jeżeli ktoś nawet by wynalazł taką tabletkę, że po prostu wiesz, jesz tą tabletkę i przestajesz pić, już nigdy się nie napijesz, niechętnie chciałby ją wprowadzić, tak? Bo nie ma taka firma z tego zbytnio zysku. Zysk jest wtedy, kiedy ty na przykład będziesz pił, kiedy będziesz cały czas dostawał tą tabletkę, będziesz musiał brać cały czas, cały czas, na przykład powiedzmy, nie wiem, raz w tygodniu, tak? Bo wtedy cały czas jakby wydajesz na to pieniądze, tak? A jak przestaniesz to zażywać, to zaczniesz pić, więc lepiej, żebyś cały czas kupował te tabletki, cały czas je jadł, I po prostu pakował kapuchę, tak, tym firmom. No o to w tym chodzi. Te firmy muszą działać w ten sposób, tak? One chcą zarobić. To jest skierowane wszystko na zysk. Taki Esperal również przecież działa przez jakiś czas, tak? Lekarz nawet w większości, kiedy on ci będzie robił wszywkę, to ci powie, że na przykład to będzie działało rok i za rok, żebyś ty się do niego zgłosił, bo on chce znowu, znowu, znowu zarabiać. Raz, że sprzedając ci ten lek, tak, te tabletki, to dwa za zabieg. I na tym mniej więcej to polega. No, ale najgorszą z tych opcji właśnie tej wszywki, tak, jest to, że po prostu nic się nie dzieje poza tym. Jeżeli ona jest tylko wszywką, to ona nie zadziała, bo to nie jest tak, że ty zacząłeś pić, że nagle była, nie wiem, miałeś osiemnastkę, pierwszy raz spróbowałeś kieliszek wódki, powiedziałeś, już nie mogę bez tego żyć, teraz mam taki ciąg do picia, że nie wytrzymam, nie? To nie było tak, to było stopniowo, gdzieś tam zaczynałeś sobie popijać, tak może z kolegami, później gdzieś tam z kolegami po pracy, potem już sobie sam brałeś na przykład piwko do domu, tak? Potem już pojawiły się, nie wiem, jakieś setki, potem zaczęło się już picie z rana, więc cały czas kształtowałeś jakby jakieś nawyki, wchodziłeś w ten nałóg. I żeby to teraz odkręcić, to ty potrzebujesz znowu pracować nad sobą. Ja wiem, że każdy by chciał tak, żeby to było takie proste, wiesz, że nie wiem, bierzesz tabletkę i chudniesz, nie? Bierzesz tabletkę i nie palisz papierosów, nie? Nie, to tak nie działa. No niestety, żeby przestać pić czy wyjść z jakichś nałogów, trzeba się przyłożyć i trzeba to tutaj w głowie sobie dobrze ponaprawiać wszystko, tak? Wycofać to, tak? Zrobić jakby nowe nawyki, zbudować. To nie jest proste. A biorąc taką wszywkę, tak, zaszywając się, to po prostu to jest tak, że ona na chwilę jakby cię skuwa w kajdanki. Tak? Czyli na przykład powiedzmy, że ja nie wiem, palę papierosy, czy tam powiedzmy piję, tak? I zamknie mnie ktoś w celi, gdzie są kraty, gdzie nie wyjdę, gdzie jest klawisz, będę dostawał tylko jedzenie, nie będę dostawał alkoholu, no to nie będę pił, choćbym nie wiem jaką miał tą ochotę na te picie, no to nie będę pił, bo jestem po prostu skuty w celi. I taką celą, takimi kajdankami jest wszywka. Nic się nie dzieje, nic się nie zmienia. Ale kiedy zdejmą ci te łańcuchy, to ty idziesz pić, tak? Dobra, przejdźmy teraz do następnej rzeczy, do takich wizyt powiedzmy u terapeuty, czyli indywidualnej praktyki z psychologiem, tak? Niby to jest skuteczne, jednak to bardzo długo trwa. Musisz się dostać, tak, do tego, najpierw tam sobie jakoś to załatwić, tak, może masz pieniądze, pójdziesz sobie indywidualnie. Ludzie bardzo nie chcą się dzielić z takim psychoterapeutą, bo on po pierwsze nie wie dokładnie, co ty czujesz, tak, bo nie jest w tej chorobie. Może sobie spisuje jakieś notatki i ty się czujesz tak po prostu, jakbyś był na jakimś przesłuchaniu, że ten typ, on chce od ciebie wszystko wyciągnąć, chce wszystko o tobie wiedzieć.
Akurat robienie notatek to jest coś, co super, jeżeli taki psycholog robi, bo on nie robi tego po to, że on chce się dowiedzieć wszystkiego o tobie. On to robi bardziej po to, bo on ma tych pacjentów iluś tam, tak? Może kilku dziennie. I on sobie zapisuje na przykład bardzo ważne, istotne rzeczy, że przy następnej rozmowie, przy następnej twojej wizycie on już będzie wiedział, że na przykład jest u ciebie tak i tak. Robi sobie po prostu jakby na przyszłość te notatki, żeby on już wiedział, z kim ma do czynienia. Potrafi ci lepiej pomóc dzięki temu. I taki terapeuta, jeżeli jest dobry, naprawdę może pomóc, bo potrafi zadawać celne pytania. Bo na takiej psychoterapii, powiedzmy, to tak naprawdę ty leczysz siebie sam, tylko masz po prostu jakby dobrego przewodnika, kogoś, kto potrafi ci zadać celne pytania i ty sam sobie potem na to odpowiadasz tak jakby przed nim. Przyznajesz się do pewnych rzeczy, których może sam przed sobą byś nie powiedział, tak? Których byś nie zauważył. On po prostu cię jakby nakierowuje i on ci nie wpaja czegoś, że na przykład zmień, nie myśl tak, myśl inaczej, nie? To ty sam zauważasz na przykład w takiej terapii, że byłeś w błędzie, że myślałeś jakoś nie tak, że można coś zmienić, tak? Rozmowa z terapeutą bardzo może pomóc, jednak bardzo długo trwa. Te sesje są na przykład oddalone od siebie, na przykład raz w tygodniu, tak? I ty idziesz na tą sesję, po tej sesji jest ok, na drugi dzień jest w miarę ok, ale potem na przykład już zapominasz o tym i na koniec tygodnia, nie wiem, jednak się skusisz i pójdziesz się napić. Idźmy dalej teraz do meetingów AA. Podobnie jak właśnie taka praca z terapeutą, może to mieć takie minusy, że nie chcesz się dzielić przed tymi wszystkimi ludźmi, tak? Że właśnie to jest na przykład oddalone od siebie w jakimś czasie. Ale również ma mnóstwo plusów. Mnóstwo plusów mają takie mitingi AA. Po pierwsze, widzisz inne osoby uzależnione i widzisz, że one są podobne do ciebie i łamią ten taki stereotyp takiego alkoholika, czyli ty sobie możesz myśleć, jak nigdy nie byłeś na przykład na meetingu, że tam pójdziesz, tam będą sami bezdomni z brodami, którzy już przepili praktycznie swoje całe życie, tak, skończyli gdzieś na ulicy, ale idziesz na taki meeting i nagle patrzysz, że o nie, tam jest jakaś pani, co ona w ogóle nie wygląda, jakby ona kiedykolwiek piła, ona mówi, że była na przykład lekarzem, że straciła pracę, że odszedł mąż, że ona piła w ten sposób, że ukrywała ten alkohol tam i tam, a ty praktycznie robiłeś tak samo i następna osoba mówi praktycznie to samo, co tobie się przytrafiło i mniej więcej jak się czuła i ty myślisz sobie, to było to samo.
I zaczynasz zauważyć po prostu, że to faktycznie chyba coś jest nie tak, że to chyba jest choroba. Skoro to nie tylko mnie, ze mną chyba jest wszystko okej, tylko ja wpadłem w jakąś chorobę, no i trzeba się leczyć, tak? Możesz znaleźć sobie tak zwanego sponsora, tak? To może dziwnie brzmi, ale sponsor to jest taka osoba, która po prostu już jakby no, nie wyleczyła się całkowicie, tak, że już nie wiem, teraz sobie idzie do baru i pije <laughs> i już nie wchodzi w cuk. Nie, po prostu to jest taka osoba, która już nie pije wiele lat, jakby ma to, jak to powiedzieć prostymi słowami, ogarnięte, tak? I może ci doradzić jakby, tak? Możesz się z tej osobie wygadać, która pomoże ci przejść przez kroki, 12 kroków, tak? Bo w krokach tam masz na przykład, że otwierasz się przed drugą osobą, tak? Mówisz jej wszystko. I na przykład takiemu terapeucie możesz nie chcieć powiedzieć takich rzeczy naprawdę gdzieś tam z twojej ciemnej strony duszy, a które chciałbyś jakby wyrzucić z siebie i będzie ci lepiej, kiedy to zrobisz. To na przykład taka osoba, wiesz, ona już przeszła wiele, wie mniej więcej, ty wiesz, że ona też wie, co się dzieje, tak? Jak wy się czujecie. Bardziej możesz jej zaufać. Więc mitingi AA no, są bardzo dobrą, bardzo dobrą drogą taką do przestania picia. No i ostatnie, o czym mówiłem, no to będzie ta terapia, tak, alkoholowa, czyli taka zamknięty odwyk. Myślę, że to będzie prawie najskuteczniejsza metoda, ale jeszcze nie najskuteczniejsza. Więc na takim odwyku po prostu jesteś zamknięty, tak? Więc nie masz tej pokusy, nie idziesz gdzieś, chociaż w sumie z takiego odwyku, jeżeli nie jesteś tam sądownie, to w każdej chwili możesz iść się wypisać sobie i pójść do domu, tak? I się napić, ale ogólnie jesteś tam jakby zamknięty i nie mówię o takich patologiach, bo też się zdarzają mitingi, że wiesz, że oni tam przemycają wódę i piją. No dla mnie to jest kretynizm, no <laughs> po co tam być, lepiej iść, nie przeszkadzać innym, którzy chcą wyzdrowieć, ale rozumiesz, nie musisz brać w tym udziału, jeżeli takie coś się dzieje, tak? Nikt cię do tego nie zmusza. Są terapie, na których takie coś nie ma raczej miejsca i tyle, jesteś po prostu pod takim, wiesz, ochronnym parasolem, tak? Nie ma tam alkoholu, wszyscy w koło mają jakby jeden cel, chcą przestać pić i super. Na takiej terapii powiedzmy, że dowiesz się wiele o tej chorobie alkoholowej. Ja bym to nazwał taką szkołą z internatem, że jedziesz sobie na kurs o chorobie alkoholowej, tak? Dużo się dowiadujesz o tej chorobie, tak? Jak działa właśnie te wszystkie stadia, no po prostu wszystko o alkoholizmie, co możesz się dowiedzieć, słuchasz wykładów, robisz jakieś notatki, tak? No i do tego pracujesz indywidualnie, nie indywidualnie, tylko w grupach, powiedzmy, z terapeutą, tak? I wtedy widzisz coś takiego, że tak podobnie jak na tym AA, nie? Że są normalni ludzie, kurde, to nie są wcale wszyscy jacyś bezdomni, tylko są normalni ludzie, mają praktycznie ten sam problem, podobnie wpadali w ten alkoholizm, no i jakoś udaje im się wychodzić. No i teraz może uda mi się też. I <clears throat> Przepraszam. Taka terapia łączy jakby wiele tych rzeczy, bo również na takiej terapii często odbywają się po prostu mitingi, tak? Więc mitingi naprawdę są skuteczne, jeżeli ludzie po studiach, którzy stwierdzili lekarze, że leczymy chorobę alkoholową tak i tak i w tym leczeniu niezbędne będą te mitingi, to znaczy, że one są skuteczne, tak? Że są bardzo skuteczne. Na tej terapii masz możliwość indywidualnej pracy z terapeutą. I masz również możliwość farmakologii, nie takiej, że wiesz, że zaszyją cię, ale na przykład często jest tak, że osoby, które piją, mają również na przykład depresję, tak? Więc jakieś antydepresanty na początek są bardzo dobre. Oprócz terapii takiej przeciwko depresji, tak? To leki pomogą, tak? Na początku jakby pomogą to wszystko uporządkować. No i właśnie najskuteczniejsza metoda. Najskuteczniejszą metodą wyleczenia się z alkoholizmu będzie takie kombo, tak? Dosłownie kombo. Jeżeli ktoś już jest zaawansowany, to raczej nie kierowałbym się w jedną z tych metod. Oczywiście musisz podejść do tego indywidualnie, ale nikt nie powiedział, że jeżeli właśnie chodzisz do psychoterapeuty, to nie możesz również chodzić na AA. Zobacz, jeżeli chcesz iść na przykład na terapię, to z terapią jest taki problem, że często jest tak, że długo czekasz na miejsce na takiej terapii, na przykład miesiąc, dwa, a tobie się kurde strasznie chce pić, tak? I ty nie potrafisz przestać, a nic się nie dzieje. Więc nie byłoby to złym pomysłem, jeżeli ty na przykład byś się zaszył, tak? Dosłownie wziął wszywkę. Z tym, że ostrożnie, bo tak, często jest tak, że jak ktoś się ma miejsce na terapii, tak? Za 2 miesiące. On nie może wytrzymać z tym piciem, idzie i się zaszywa, tak? U lekarza. I nie pije już sobie ten miesiąc. I fajnie sobie radzi, no bo jest w tym więzieniu. A coś mi tu przerwało. Wracamy dalej. Więc tak. On już nie pije, tak? Bo się zaszył. I zaczyna sobie myśleć w ten sposób, że kurde, to ja już nie muszę iść na tą terapię, ja nie będę pił. To było najgorsze za mną, po prostu już przeszedł ten głód alkoholowy. Ja już zostanę, najwyżej za rok pojadę, znowu się zaszyję. I nie idzie na tą terapię. I chodzi po prostu w tych kajdankach. Kończy się wszywka, nie idzie na następną wszywkę, nic nie zrobił, nie poukładał sobie tego w głowie, tak? Nie podjął leczenia, tak? Tylko po prostu zamknął się w więzieniu tą wszywką i wracają do picia, więc jeżeli to ma być skuteczne, no to jednak po tej wszywce musi być ta terapia, tak? Idziesz na tą terapię, jesteś zaszyty, bierzesz udział w terapii Tak jak mówię, kombo. I w tej terapii na przykład chodzisz też na te mitingi. I poproś najlepiej również o taką indywidualną praktykę właśnie z jakimś psychologiem. Bo często jest, że mamy w sobie po prostu jakieś traumy, rzeczy takie. Słuchaj, no indywidualnie zawsze będzie lepiej, tak? Możesz sobie, nie wiem, chodzić na siłownię, trenować w grupie, czy tam, nie wiem, w jakąś dyscyplinę, tak? A będziesz miał indywidualnego trenera, on zrobi z tobą więcej pracy, tak? Pokaże ci lepiej to, wyjaśni ci, skupi się bardziej na tobie. Jeżeli masz możliwość indywidualnie współpracować z kimś, to to rób po prostu, tak? Bo nie idziesz na tą terapię, żeby sobie odpocząć, tylko idziesz po to, żeby jak najwięcej tam sobie z tego wziąć, tak? Żeby się wyleczyć, tak? Żeby przestać pić, więc idziesz tam i po prostu się uczysz, tak? I jeżeli masz okazję, to to robisz. Ta farmakologia również tam będzie potrzebna, tak? Bo właśnie tak jak mówiłem, te jakieś antydepresanty, tak? I znowu, jeżeli jest oczekiwanie na właśnie na tą terapię, to możesz w tym czasie chodzić indywidualnie gdzieś tam właśnie do psychoterapeuty, tak? Żeby jakby ten czas, rozumiesz, żeby już coś się działo, tak? Ale jednak myślę, że terapia będzie najskuteczniejsza z całym tym wszystkim, tak? Czyli jeżeli potrzebujesz tabletek, jeżeli na przykład na początku potrzebujesz odtrucia, to idź sobie gdzieś na detoks, to będzie skuteczne. Potem jakaś farmakologia taka typu właśnie jakieś tabletki, które, nie wiem, hydroksyzyna, które ci pomoże dojść do siebie, tak, żeby ci się ręce nie trzęsły, uspokoić. Jeżeli jest jakaś depresja, to jakieś antydepresanty. Możesz sobie iść na te mitingi AA, tak, i posłuchać sobie chociaż co oni mówią, przecież ty nie musisz zabierać głosu, nikt cię tam na siłę nie będzie zaczepiał. Może być tak, że gdzieś, wiesz, wychodzicie, jest przerwa na papierosa i ktoś podejdzie, po prostu życzliwie się zapyta, co tam, a skąd jesteś, a <laughs> co cię tu sprowadza, raczej będzie dobrze wiedział, ale zagada do ciebie po prostu jak człowiek, tak, bo wie, że ten, no nie musisz odpowiadać, możesz powiedzieć, że asertywnie, słuchaj, nie jestem gotowy na takie rozmowy, przyszedłem tu tylko posłuchać i ci ludzie to uszanują, rozumiesz? Więc tak, próbowałbym dostać się na terapię, a wcześniej jakby próbować tak zrobić to, co powinienem, żebym do tej terapii dotrwał, tak? I w tej terapii brałbym wszystko, co możliwe, co daje mi jakby ten system, tak? Czyli właśnie mitingi AA, wkładał zaangażowanie jakby w tą terapię, wziął jakąś indywidualną praktykę z psychologiem, jeżeli można, tak?
I super, i to powinno pomóc. Oczywiście taka terapia nie ma takiej metody skutecznej, że wiesz, że idzie 100 osób na terapię i 90 osób po tej terapii nie pije, nie wraca do picia. Nie wiem, jakie są statystyki, ale jak 10 osób nie wróci ze 100 do picia, to myślę, że to jest bardzo dobrze. I życzę ci tego, żebyś to ty był tą osobą, bo są różne osoby, które idą na tą terapię, tak? I niektóre one po prostu z góry już są skazane na to, że one myślą, że to nic nie da. W tej terapii nic nie dają z siebie takiego, tej chęci, że oni chcą naprawdę przestać pić, więc to z góry jest jakby z góry to jest skazane na porażkę, tak? Jeżeli ty chcesz naprawdę pić, to musisz tam iść i jakby to powiedzieć, zasuwać, tak? Chcieć tego, słuchać, co się dzieje, próbować to wszystko zrozumieć, żeby zmienić te swoje myślenie. I tyle. Mam nadzieję, że to było pomocne w nagraniu, co powiedziałem. Dziękuję, że zostaliście do końca. Pozdrawiam, cześć.